Lubuskie Centrum Czystości.
Stoi sobie fotelik, pana ulubiony. Wybierzemy mu go w prezencie. Zabieramy. I za tydzień panu przywiozę z powrotem w piątek. No, fajny fotelik.
O. O, jest fotelik. O. Fotel przywieźliśmy. Proszę po odbiór pana. O, piesio sobie szczeka.
Dzień dobry.
Powie pan od razu, gdzie go tam usadowić.
To są ustawne.
Może być?
No nowy ma, teraz musi boki se zrobić. A piernicze.
No bo już wszystko jest zrobione.
Być, nie? No.
Słuchajcie, musicie dać telefon, bo ta jeszcze nie zrobiła.
No. O.
A ja chciałam wejść.
No.
Mówię, może wezmę tak.